Hejka wszystkim, tutaj Daria i witam Was w czwartkowym vlogu na naszym kanale. Słuchajcie, ja sobie zapisałam normalnie na karteczce, o czym dzisiaj będzie, o czym będziemy dzisiaj gadać. Więc tak, tematy w dzisiejszym vlogu, moi drodzy, nie wiem czy w takiej kolejności, ale okej, nie mam siły do Oliwii, to jest numer jeden. Przemeblowanie na jesień w pokoju Oliwii to jest dwa. Metamorfoza Stasia i to naprawdę taka, że Staśka nie poznacie, moi drodzy, w tym odcinku. Nie spodziewacie się tego w ogóle, bo ja o tym chyba nie mówiłam, nawet nie wspominałam. Nie spodziewacie się tego, co zobaczycie i jaki Stasiek do Was tutaj przyjdzie niedługo. No i na koniec taka wisienka na torcie, drama na grupie klasowej rodziców. Zapraszam do oglądania. Dobra, zacznijmy sobie od tematu numer jeden, czyli nie mam siły do Oliwki. Dlaczego? Słuchajcie, nie wiem, czy też tak macie. Słuchajcie, jeżeli oglądają mnie uczniowie, to piszcie, czy tak macie. Jeżeli oglądają mnie rodzice, to dajcie znać, czy wasze dzieci również tak mają. Moja córka, Oliwia, nie pamięta dosłownie o niczym. Jeżeli coś jest związanego ze szkołą, czy coś trzeba przynieść, czy coś trzeba przygotować, czy cokolwiek, cokolwiek, ja już nie mam na to siły. I w ogóle kluczowe pytanie, halo, kiedy minął nam wrzesień, bo już jest październik, a ja po wrześniu, jeżeli chodzi o szkołę Oliwki, ja jestem totalnie, ja jestem psychicznie wykończona. I już wam tłumaczę, o co mi chodzi. Na przykład, taki prosty przykład dajmy. Ostatnio, ej, w ogóle to ja chyba na vlogach już wam dawałam przykłady, ale ostatnie przykłady. Yy, Oliwia w nie wiem, który tam dzień miała koło plastyczne i pani zapowiedziała im już tydzień wcześniej, że mają przynieść ziemniaka, farby, jakieś tam foremki, bo to był dzień ziemniaka w szkole, okej. I na kole plastycznym mieli robić jakieś tam stemple z tego, coś tam robić, jakieś prace, liście z tych ziemniaków stemplować, coś jesiennego, okej. No i ja sobie cierpliwie czekam, bo powiedziałam sobie, że okej, no pierwszy miesiąc tutaj pomocy jak najbardziej, żeby Oliwia się wdrożyła w te wszystkie nowe przedmioty, we wszystko, no ale ja nie chodzę do szkoły, tylko Oliwia musi troszeczkę, wiecie, odpowiedzialności wziąć za tą szkołę, więc pytam się jej grzecznie, Oliś, co tam na jutro do szkoły masz potrzebne? Nic. Dobra. Byliśmy na zakupach i ja wiedziałam, że wieczorem zrobi się z tego Armagedon, bo ja akurat ani ziemniaków nie miałam, ani nic kompletnie, no ale czekam sobie cierpliwie i mówię, Oliwka, no jutro masz takie lekcje, na pewno nic nie trzeba zrobić, nic nie potrzeba, no nie. No to ja już po którymś razie mówię, dobra Oliwia, a pani nie mówiła o tym, o tym, o tym. No tak, faktycznie mówiła i co teraz? No nie ma zie-. Ja mówię, ja nie mam ziemniaków, a ona, no ale jak ty nie masz ziemniaków? I taka przerażona, ja mówię, no to musisz do babci sobie lecieć, do, która mieszka obok po prostu, ciemno już było, ona w strachu, ja mówię, pójdę ci po tego ziemniaka, ale normalnie mnie to szokuje. I słuchajcie, mamy ziemniaka, mamy farby, mamy te foremki, bo ja tam wynalazłam jakieś takie, wiecie, od ciasteczek, dobra. Mówię, Oliwia, naszykuj to wszystko, żeby rano nie było motaniny, lataniny, spakuj to w jakiś worek, torbę, cokolwiek. Wstaję rano, szykuję tam Oliwce śniadanie do szkoły, Oliwka wstaje, mówię, yy, ona wychodzi, ona wychodzi, ja mówię, Oliwia, a gdzie ty masz te farby i te ziemniaki?
Ona tego nie spakowała i w szoku na mnie, rozumiecie to? O, ja mówię nie. Ja, ja spokojnie czekam, mówię, dobra Oliwia, najwyżej się spóźnisz. I ta zasuwa w ogóle, ona o niczym nie pamięta, o niczym. Wczoraj, słuchajcie, kazałam jej się spakować, bo jak ona tego nie zrobi wieczorem, to rano to jest tragedia dosłownie. I rano wychodząc do szkoły, ja wzięłam plecak, bo ja zawsze go niosę do auta tutaj do domu, yy, chowam go do bagażnika i mówię, kurczę, Oliwia, co ty masz dzisiaj za lekcję? Przecież ty w ogóle dzisiaj praktycznie nie masz lekcji, tylko właśnie jakieś tam dodatkowe, projektowe, takie luźne, fajne lekcje. Mówię, przecież tam jest jakbyś kamieni napchała, co jest grane? Ja mówię, ty wypakowałaś się? A ona mówi, że no ja nie wiem. I już, słuchajcie, w momencie, kiedy powinniśmy wychodzić do tego auta i jechać do tej szkoły, ona stwierdziła, że ona dopakowała tylko dzisiejsze lekcje, a nie wyjęła tych poprzednich. Dajcie mi siłę. Dajcie mi siłę, czy wy też o tym wszystkim zapominacie po prostu? O, nie wiem, o takich... Nie, ja, ja nie ogarniam po prostu. Ja muszę myśleć za nią, za siebie i, i za wszystko wokół. Mam nadzieję, że to się wszystko unormuje, bo jeżeli będziemy <laughs> tak przez cały rok szkolny w czwartej klasie, to ja zgłupieję. Przysięgam, że zgłupieję. Przechodzimy do punktu numer dwa, czyli przemeblowanie jesienne w pokoju Oliwki i wiem, że na to czekacie. Tutaj, słuchajcie, są właśnie te książki, które niepotrzebnie by pojechały do szkoły i słuchajcie, to wcale lekkie nie jest, tak całościowo, więc tak, biurko mamy na pewno do ogarnięcia, jest tutaj mnóstwo moich duperelek i nawet, słuchajcie, wczoraj yy, dołożyłam jeszcze tutaj, jakby było mało rzeczy, świeczkę z Primarka. Yy, ona kosztowała, nie wiem ile kosztowała, jest tu gdzieś cena, ale bardzo pięknie pachnie, no i ślicznie wygląda, więc ja tutaj bardziej prędzej pozbyję się tych pierdółek, a świeczuszka sobie zostanie, e, chociaż jeżeli mój plan na jesień się sprawdzi, to tak ciężko. No tutaj to widzicie co jest, no tych miśków raczej tutaj e, nie pozbędziemy się stąd. E, parapet jak parapet. Tu... O matko, zobaczcie to! Sta- kupiłam Stasiowi na dzień chłopaka Lafufu w Tedim. Co jest grane, powiedzcie, dlaczego to ma takie uszy? Ja jeszcze w ogóle, no to jest Lafufu, okej, ale z takimi uszami, nie wiem od czego te uszy, nie wiem jak w ogóle, co tutaj się wydarzyło, ale sobie tutaj siedzi. No tutaj mamy pierdółki, tam wiadomo, łóżko, w ogóle kanapę mamy do wymiany, ta kanapa to jest tragedia, dosłownie ona się rozpada, ona ledwo co stoi i niedługo dlatego będzie tutaj wymiana kanapy. Dlatego też myślę o takim przemeblowaniu jesiennym, no tamten kącik znacie, ten kącik znacie, no i zamówiłam kilka rzeczy na Temu. I wiecie, co jest w ogóle mega śmieszne? Ja zamówiłam te rzeczy na Temu, a wczoraj na Facebooku tam sobie scrolluję i wyświetliło mi się, jak jakaś pani zamówiła dywan, a dostała zdjęcie dy- dywan, na którym jest zdjęcie tego dywanu, który ona myślała, że zamawia, na jakiejś podłodze i w ogóle obok nawet kanapy były i to był, to był dywan, ale to było zdjęcie, wie, rozumiecie? To było zdjęcie jakby pomieszczenia z tym dywanem i to się składało na ten dywan i jeżeli ten dywan, który ja zamówiłam, taki będzie, to będzie hit. Ja wam może pokrótce pokażę, jakie już rzeczy wczoraj z Oliwką wybrałam.
Bo właśnie zrobimy sobie tutaj taki jesienny akcent, fajne, takie rzeczy naprawdę fajne, mega fajne. Jesień mi się kojarzy od razu z kolorami brązowymi, pomarańczowymi, coś w tym stylu i zobaczcie, że z Oliwią razem do jej pokoju na taki właśnie sezon jesienny, my to potem schowamy, potem się go wyjmie, tak, tak zakładamy, tylko matko, błagam, żeby to nie było zdjęcie, żeby to nie było zdjęcie, proszę, żeby to właśnie nie było to, że to będzie zdjęcie dywan, to będzie hit jakiś. No dobra, pokazuję wam ten dywan. On jest taki, taką szachownicę jakby nieregularną, pomarańczowy, mega mi się podoba i Oliwce też się mega spodobał. Dodatkowo, gdzie tutaj jest to, takie y, lampeczki, liście, tylko one są, o, tu będą dobrze je widać i je chciałyśmy powiesić z Oliwką na szafie, na białej szafie, żeby od góry sobie tak fajnie zwisało i świeciło. One są y, zasilane na baterię, więc łatwo to się tam powiesi. Mam nadzieję, że nie będzie mocno przeszkadzało. Dodatkowo, ej, nie, nie dodałam, albo się usunęło, plakat taki z gąską, z dyniami, bardzo fajny, trzeba będzie tylko do tego kupić ramę i chciałyśmy to z Oliwią postawić tam, oprzeć o tą, słuchajcie, półeczkę, tą, na której są misie, żeby on, ten plakat był tam oparty sobie o ścianę. Dodatkowo pluszowe dynie zamiast tych poduszek, które tutaj są na tej kanapie, żeby, wiecie, był jakiś akcent pomarańczowego, jakieś kocyki, więc szykujcie się na odcinek z jesienną metamorfozą pokoju Oliwki. Myślę, że tak w ciągu dwóch tygodni powinien on się pojawić, no bo musimy poczekać, jak to wszystko, wiecie, do nas przyjdzie, wtedy nagrywamy, no i, i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno jeszcze dzisiaj dobierzemy kilka rzeczy, bo wczoraj już nie zdążyłyśmy, a dzisiaj też będziemy miały kocioł w sumie, bo jutro Oliwia ma pierwszą pracę klasową z języka angielskiego, no i na pewno będziemy się przygotowywać. Ja tam pomogę, co będę umiała. Punkt numer trzy na mojej liście to metamorfoza Staśka i słuchajcie, wy naprawdę się tego nie spodziewacie. To jest Stasiu, piżamowiec. W takiej wersji go pewnie kojarzycie. Czy chciałbyś może coś powiedzieć? Przywitać się?
Chciałbym.
No.
Cześć.
Cześć, <laughs> cześć. No i słuchajcie, Stasiek odmienił swój wizerunek wczorajszego dnia dosłownie. Zrobił sobie zakupy jesienne z rodzicami. Kupił bardzo fajne rzeczy i ja myślę, że ty musisz tutaj zaprezentować swoją jesienną stylówkę, Stasiu.
No dobrze.
Zgadzasz się na to?
Tak.
No to y, może wybierzesz z szafy, co ty byś chciał założyć.
Tylko poczekajcie. Em, primo!
Okej, dobra. Ja otwieram Stasiu i co my tutaj mamy? Płaszczyk Stasiu sobie fajny taki kupił na takim misiu i Oliwce kupiliśmy w ogóle bardzo podobny, wręcz taki sam. Tutaj Stasiek ma jakiś spidermanowy komplet dresowy. Tutaj bezrękawnik jeszcze taki jasny wleciał. Różowa bluza Messiego, tak? To musiało być. Messiego bluza. Tu Barcelona, tu Messi, piłkarz nam się szykuje. Tu mamy jeszcze taki komplet dresowy fajny z traktorkiem i to jest akurat z Primarka.
Yy, I nie wiem jeszcze, gdzie ja to pokładłam, bo ja tak wieszałam to wczoraj na szybko, co widać. Czy tutaj jeszcze nie? Tutaj są koszule, więc Stasiek, czy ty wskakujesz w jakiś dresik bez rękawnik? No i najważniejszy element naszej metamorfozy.
Tak.
No i zobaczcie naszego jesieniarza w komplecie. Ej, mega ci pasuje. No i do tego zakładamy bezrękawnik, co? Poczekaj, nie ta rączka, nie ta rączka. O, tak jest, dobra.
Zobacz.
Okej. Ale będziesz gość. Co jest grane? Co tam? Co? Co? To jest koszulka pod spodem.
No.
Nie no, mega fajnie, mi się podoba. No i teraz najważniejsze ludzie. Stasiek, ty idziesz za mnie i przychodzisz odmieniony. Musisz, wiesz co założyć.
No wiem.
No to dawaj, ja tutaj czekam. Nie, nic nie widzicie. Stasiu zaraz tu przyjdzie z powrotem. I słuchajcie, naprawdę tego się nie spodziewacie. Możesz się odwrócić do szafy na razie, poczekaj, nie pokazuję. O, dobra, i odwróć się, jak będziesz gotowy. No zobaczcie go tylko. Wczoraj Stasiu odebrał okulary, byliśmy u okulisty już jakiś czas temu i właśnie wczoraj się wzięliśmy do odbioru. Dajcie znać, co sądzicie. Dla mnie Stasiu normalnie dziesięć na dziesięć, milion na milion. Mierzyliśmy bardzo dużo, ale w takich zaokrąglonych.
A ja ciebie? Kwartylion, kwartylion.
Na kwartylion mnie oceniasz? Dziękuję. Musimy metkę odczepić z tego, co? Ja metki wszystkie, Stasiu, podczepiam, bo ja to tak wczoraj chciałam, wiesz co, story po prostu chciałam to wszystko wyjąć. No ale dajcie znać w komentarzach, jak... O, dziękuję bardzo za odczepienie. Dajcie znać, jak wam się podoba Stasiu w nowej jesiennej odsłonie. Jeszcze fryzjer cię czeka tylko, wiesz?
No.
Jeszcze ci fryzjer czeka, bo twoja czupryna to troszeczkę zarosła. Ale no mega wyglądasz w tych oksach. W tych takich prostokątnych mi się na przykład trochę mniej podobało, a w tych to super.
A wiecie, że kiedyś oglądałam takie coś, co tam było, że pies miał okrzyż Minecrafta?
Pies miał okulary z Minecrafta?
No.
Gdzie ty takie rzeczy oglądałeś? A jeżeli chodzi o jesienne zakupy z Oliwką, to musimy się na nie wybrać, bo byliśmy i właśnie dlatego kupiliśmy w sumie ze Stasiem też płaszczyk dla niej, bo ona go wcześniej mierzyła. Ale musimy się wybrać jeszcze raz, żeby tam dokupić jakieś bluzy, może jakiś właśnie komplet dresowy. Byliśmy w jednym sklepie, a potem ze Stasiem byliśmy w innym, w innej galerii i tam się okazało, że był znacznie większy wybór, więc trzeba z Oliwką podjechać do tego drugiego miejsca. A te płaszczyki są bardzo fajne w Zarze, takie przeciwdeszczowe, przedłużane, na takim lekkim misiu, więc myślę, że na jesień, na taki sezon jesienny jak najbardziej spoko. Moje magiczne vlogowe karteczki mówią, że teraz czas na dramę na grupie klasowej i to rodziców. I słuchajcie, ja za dużo mówić to ja nie mogę, żeby wiecie, mi tu, ja oczywiście nie będę sypała nazwisk ani nic takiego, ale poszło o klasowe, a dokładnie o pięć złotych co miesiąc, dlatego że my od zerówki robiliśmy sobie, od zerówki chyba tak było, no, że robiliśmy sobie takie składki jako rodzice, że po stówce na sam początek roku i wtedy to jest na takie wydatki, gdzie na przykład wiemy, że jest dzień nauczyciela, trzeba coś kupić, urodziny ma, nie wiem, pani wychowawczyni czy coś w tym stylu, jest dzień chłopaka, dzień dziewczyn, coś tam, coś tam, coś tam w tym stylu. No i po prostu ta pula Była. Jeżeli coś brakło, to się dokładaliśmy jako rodzice, jeżeli nie brakło, to zostawało po prostu na drugą klasę kolejną, no bo przecież będziemy razem jeszcze przez tyle lat do ósmej klasy, te, ten sam skład rodziców i ten sam skład klasy. No ale dzieci w czwartej klasie wymyśliły sobie, że skoro mają, wiecie, no przewodniczącego, yy, zastępcę i skarbnika, że oni chcą sobie zbierać po piątce co miesiąc, no i że na przykład jak na godzinie wychowawczej będą sobie chcieli, a pomyślą sobie, a dzisiaj zamawiamy sobie pizzę na godzinie wychowawczej i dla mnie ten pomysł jest mega i dla wszystkich rodziców też i, i dla mnie no, dla mnie to jest niezrozumiałe, jak on by mógł się wydawać niedobry. I na przykład, nie wiem, że idą sobie na lody, wtedy, wiecie, no nie trzeba dzwonić do tej mamy skarbniczki, mama, przywieziesz nam tyle i tyle pieniążków, bo coś tam, coś tam, tylko właśnie skarbnik ma jakąś tam kwotę przy sobie i sobie składają się co pięć złotych. Nie wiem, jak jest u was w szkołach. Jak ja chodziłam do szkoły, to też tak było, że, że był skarbnik i zbieraliśmy sobie tam po pięć złotych czy po dwa złote co miesiąc, no ale słuchajcie, no wyniknęła drama taka, że jedna osoba z całej grupy się nie zgadzała na to i ja, ja nie, ja nie rozumiem. Każdy ma, może, słuchajcie, nie, żeby nie było, każdy może mieć swoje zdanie i prawo do własnego zdania. No ta osoba twierdziła, że mamy dawać jakby dzieciom z tego, z tej naszej składki stówkowej, żeby z tego po prostu dać tej skarbniczce, żeby ona trzymała, ale no jeżeli, wiecie, samo ten fakt, że dzieci zbierają, że robią sobie tą listę, tą tabelkę taką, to jest całkiem inne, wiecie, że jak mama ta skarbniczka da z tej trójki klasowej rodziców, to jest w ogóle co innego. Ja to rozumiem, bo to było mega fajne, że wiecie, jest ten skarbnik odpowiedzialny, że oni w każdej chwili mogą sobie, nie wiem, dawajcie, mamy ochotę na czekoladę, kupują czekolady, jedzą czekolady, no cokolwiek głupotą po prostu, ale to będzie takie ich, oni się uczą odpowiedzialności, takie wiecie, no tego zorganizowania też. I kurczaki, no nie wiem, no i wyszła drama, no ja wam nie będę mówiła, ale tam były y, takie dość długie wiadomości. Ja byłam czytelnikiem tej dramy, ja się tam nie wypowiadałam y, za bardzo, ale, ale no dla mnie to było mega niezrozumiałe i dajcie znać, jak u was to wygląda, takie składki. Czy na przykład tylko jest takie, że uczniowie się składają, a rodzice już nic? Bo no my już z tej składki początkowo-rocznej wydaliśmy na prezenty na Dzień Chłopaka, na coś tam jeszcze, nie wiem co tam było, ale wszystko ładnie wiecie. Nasz, y, nasz komornik, jak to on, ona sama się nazwała, ta mama, która jest skarbniczką, prowadzi listę wydatków, zakupów i wszystko. I nie wiem, kurczę, dlaczego to pięć złotych taką dramę wywołało. Podpowiedzcie mi może, co jeszcze widzielibyście tutaj w pokoju Oliwki jako fajny jesienny dodatek. Wiem, że na pewno y, Oliwia zdecydowała, chociaż też za nią nie nadążam totalnie, że kapibary wrócą, no bo one są takie brązowe i już wcześniej miały wrócić, potem jednak miały nie wrócić, potem znowu miały wrócić, dobra, niech wrócą jak chce. I w ogóle to ja jutro jadę na ślub.
Do kina. Na ślub Wersów i Friza. I wiem, że y, zdania są podzielone, bo dla mnie to też oni tak dziwnie bardzo z tym ślubem zrobili, że najpierw, że oni chcieli prywatności, dlatego tak długo zniknęli, a nagle się okazuje, że film w kinach jest. Co tam, Stasiek? Teraz zrobimy cardio. Uwaga, trzy, cztery. Ła, Bozia!
Ry!
<laughs> Nie dam rady. No więc wracając do tego ślubu, najpierw idę na paznokcie, a potem z dziewczynami, z całą ekipą z Postaw na Make-up. Nie z całą ekipą, bo jeszcze Paulina <laughs> jest od makijażu, ale ona chyba, chyba z nami nie jedzie. To właśnie jedziemy z dziewczynami na ten ślub. Z ciekawości, bo faceci nasi powiedzieli, że ich to w ogóle nie interesuje, że to jest strata pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. My wiadomo, kobitki chcemy to zobaczyć, ocenić na własne oczy i już wam pokazuję inspirację na paznokcie, bo myślę, że teraz mega fajnie by było zrobić, bo o, tutaj mam takie fioletki, one były mega ładne, ale teraz idealnie byłoby taki vibe halloweenowy zrobić, jakieś duszki może. Zapisałam sobie inspirację i ja wiem, że Jasmina to zrobi, no przecież dla niej to jest easy, ale z tych paznokci, które wam teraz pokażę, jakby tylko jeden będzie na moich, na tym do, dokładnie, yy, czyli ten duszek, taki wiecie, o, to wywinięte takie fajne, mam nadzieję, że zrobi takimś tym, tą masą taką żelową czy coś, że to będą takie duszki. A e, jakby pozostałe, bo nie chcę takich jak tam były, tylko o, bardziej te w moim stylu. Zrobimy takie duszki na różowych paznokciach, jakieś pajęczyny i tak dalej. I to będzie taki akcent halloweenowy, trochę mroczny, ale taki raczej cute Halloween zrobimy. Więc e, dajcie znać, jak wam się podoba ten pomysł, ta moja inspiracja. No bo potem, jak ja bym poszła już pod koniec października, bo tak to wypadnie, no to wtedy, czy by było już za późno? Kiedy jest Halloween w ogóle? Halloween jest na koniec listopada czy października? Października. Halloween. Teraz już się zaczyna to wszystko y, halloweenowe chyba. Poczekajcie, sprawdzę, upewnię się. trzydziestego pierwszego października. Więc tak, na pewno będziemy teraz nagrywać jakieś odcinki, więc paznokcie się przydadzą. Teraz czas pokazać wam moją wymarzoną rzecz po prostu, y, którą być może widzieliście na shortsie. Uwaga, to jest po prostu najlepszy chyba mój wymarzony kalendarz adwentowy i no, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć w ogóle, bo tego się nie da opisać. To jest normalnie jak gwiazdka z nieba i, i ja, ja już wiem, że ja będę miała opór, żeby używać w ogóle tych kosmetyków z myślą, żeby one się w ogóle nie skończyły nigdy w życiu. To jest mózg dopiero. I ja już raz sobie tak odwaliłam, moi drodzy, że jak miałam krem e, z Caudalie chyba, kupiłam go w Douglasie i to był, no to jest taki fajny krem raczej do pielęgnacji. I rozumiecie, że on jest, y, ja go chyba pół zużyłam, Minął rok, to pół zostało, bo ja nie chciałam go zużywać, żeby on się nie skończył, a teraz w ogóle ja nie wiem, czy on jest jeszcze zdatny do użytku. Czajcie to? To jest mózg w ogóle i ja wczoraj z moją siostrą rozmawiałam i mówi, ty nie miej w ogóle oporów, tylko używaj tych kosmetyków i nie myśl o tym, że one się skończą, bo w końcu się przeterminują znowu, jak ty będziesz to tyle trzymała. I jutro, moi drodzy, razem z Oliwką będę otwierała ten cały kalendarz adwentowy, bo jest, no wiadomo, że Oliwka tego nie będzie używała. Ja wam zaraz pokrótce opowiem, co tam będzie i, i może zachęcę was, żebyście jutro o piętnastej weszli na kanał i obejrzeli, co tam jest w środku. Koreańskie kosmetyki do pielęgnacji. Wiadomo, że koreańska pielęgnacja jest teraz taka, wiecie, viralowa na czasie, no i jest przede wszystkim dobra i skuteczna. Ja mam problemy z cerą, kosmetyków Yepoda nigdy nie używałam i mam nadzieję, że się polubimy, ale no i, i w ogóle ja chciałam ich spróbować, wiecie o co chodzi, a ja tutaj mam cały kalendarz i to jest takie boom, jakbym normalnie wygrała na loterii, więc ja wam pokażę, jak on pięknie wygląda w środku teraz. No i powiedzcie wy mi, czy on nie wygląda prześlicznie. Odsunę tę baterię i teraz tak, zobaczcie, tutaj się on otwiera. Ja tego pudełka to chyba w życiu nie wyrzucę. I teraz patrzcie na to. Tutaj są, on jest w ogóle inspirowany taką kulturą i w ogóle duszą Seulu i, i tutaj widać te wszystkie takie akcenty, więc no ja nie mogę się doczekać. Wiem, że tak, otworzyłam na shortsie jedyneczkę, więc wiem, że tutaj już jest jakaś limitowana maska do ust i to, no nie, no ja, ja nie wiem, jak ja to wszystko zużyję w ogóle. Ja będę miała dosłownie, jak będę co, czegokolwiek używała, to ja będę myślała, że, że nie wiem, co się dzieje. Wiem, że też chyba siedemnastkę podejrzałam. To jest siedemnastka? To jest siedemnastka, jedenastka i mamy taką piękną, prześliczną kosmetyczkę i na pewno tutaj coś się, wiecie, yy, uda włożyć. Ja więcej nie otwieram. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie kosmetyki tutaj będą, to zapraszam Was jutro o piętnastej godzinie na nasz kanał. Oczywiście z Oliwką razem będę otwierała, ona mi pomoże, bo dla niej sam fakt, będziemy sobie naprzemiennie otwierać okienka, no to będzie też fajna frajda, no a no mówię Wam, to jest dosłownie moje kosmetyczne spełnienie marzeń, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy. Punkty do odhaczenia na mojej liście karteczkowej już się skończyły, ale co Wam mogę powiedzieć? Dzisiaj Oliwia poszła do szkoły cała na niebiesko. Yy, wraca o czternastej dwadzieścia. Dzisiaj to jest dzień, w którym ona kończy najpóźniej jakby szkołę, więc wrócimy no tak w pół do przed trzy, nie, no nie, może nie w pół do, trochę za piętnaście trzecia chyba będzie w domu. Yy, trochę sobie odpocznie, otworzymy ten kalendarz, żeby jutro był odcinek i będziemy się uczyć angielskiego, będę jakieś tam powtórki robiła, będę jej pytała, może zrobię takie ala, wiecie, sprawdzian, jakiś revision, powtórzenie i tak dalej. E, szykujemy się też na taki rodzinny wyjazd na urodziny mamy Dawida, czyli do babci Oliwki i babcia Oliwki wymyśliła sobie, że chce urodziny spędzić, poczekajcie, w Szczyrku.
W Szczyrku i wszyscy tam jedziemy razem z bratem Dawida, jego narzeczoną, córeczką, no i tutaj nasza ekipa i rodzice Dawida jedziemy właśnie na weekend i to siedemnastego w piątek do niedzieli, więc dwa tygodnie nas tak jakby dzieli, trochę więcej chyba niż dwa tygodnie. No a my potem z Dawidem i z dzieciakami szykujemy się na nasz imieninowo-urodzinowy wyjazd do Kościeliska oczywiście i my w ogóle pojechaliśmy ostatnio do tego Sopotu i z Dawidem ciągle mówimy, Boże, jakbyśmy pojechali do Kościeliska i Dawid już nawet, słuchajcie, nawet nie stękał, że tam by było dużo dłużej jechać. On, on mówi, że żałuje, że nie pojechaliśmy w te góry. Także e, mission complete jakby. Ja tutaj chyba wszystkich zaraziłam <laughs> moją miłością do gór w tym domu. Nawet Oliwka powiedziała, że chce jechać, więc słuchajcie, na pewno pod koniec października, na przełomie właśnie listopada, po pierwszym listopada, bo Dawid ma pierwszego urodziny, będziemy sobie siedzieć w Kościelisku, a dla was przygotujemy na pewno jakieś fajne filmiki z gór. Tylko mam nadzieję, że nikt się nie rozłoży, że nikt nie będzie chory. W ogóle dużo zdrówka wam życzę i trzymajcie się, pijcie sobie herbatki z cytryną, witaminki C jakieś bierzcie czy coś, bo teraz to dosłownie dookoła się słyszy, że każdy chory, przeziębiony, no dbajcie o siebie, moi drodzy. Zobaczcie w ogóle, jak ten kalendarz, jaki on jest duży. Może teraz to widać z tym gigapushin. Tylko że gigapushin widzę, że co oni z tobą zrobili? W brzuch ci tu trzeba napchać do góry trochę. I widzę, że tak, tu masz jakąś plamkę, tu masz jakąś plamkę, jak ja cię wypiorę? Jak ja cię, Pushin, wypiorę? Co oni z tobą <laughs> zrobili, ludzie, no? Nie wiem, nie wiem, co tutaj będzie Oliwka chciała zmieniać, ale tutaj ja już to widzę, jak te listki będą wisiały. Ja w ogóle te listki też sobie tutaj wyobrażałam, wiecie, że nad łóżkiem, tylko to może być trochę niebezpieczne, bo to może jakby na nią spać, jak będzie spała. W ogóle Oliwia ma taką super mega nową pościel. Yy, zmieniliśmy pościel na większą i ma powłoczkę, bo dziadkowie jej kupili z labubu, z takim różowo-fioletowym wielkim labubu. Yy, poduchy i pościel w jakimś odcinku na pewno wam to pokażę. Właśnie, może na challenge'owym, bo słuchajcie, challenge się szykuje, w sobotę raniutko będziecie mieli challenge na kanale, bardzo fajny, kuchenny, możecie się domyślać jaki, więc pożyczymy sobie pościel Oliwki do tego challenge'u po prostu. A teraz ja, słuchajcie, że mam bardzo dobry czas, to ja się biorę za sprzątanie łazienki i to takie generalne, pranie mnie zaraz zje lub zabije, dosłownie, jeżeli można tak powiedzieć, bo yy, w tym roku nawet nie udało mi się opróżnić kosza, tak wiecie, że widziałam, widziałam końcówkę, cały czas mam coś do prania, ja cały czas piorę, cały czas ta pralka chodzi, że ona w ogóle jeszcze działa, to jest hit. No i powycieram sobie tutaj wszystko, lustra, toaletę, prysznice i tak dalej, i tak dalej. To jest mój punkt do odhaczenia, do zrobienia na dziś. No i zaraz też będę myślała nad jakimś obiadem. W ogóle moja siostra dzisiaj odbiera Oliwkę ze szkoły, więc mam trochę więcej czasu. W sumie nie wiem, no bo jak ja bym po nią jechała, to byśmy wróciły właśnie tak jak mówiłam, że za piętnaście, a tak to kiedy ja nie będę musiała po nią jechać, to zyskam z jakieś dobre czterdzieści minut czasu. To jest bardzo dużo. Ja to już się nie mogę doczekać i dosłownie przebieram nogami, kiedy my pojedziemy w te góry i ja, słuchajcie, jestem gotowa na wszystko dosłownie.
Tym bardziej, że w górach teraz jest biało. Ci, co idą na Morskie Oko, słuchajcie, idą po śniegu. I ja jakbym mogła, to słuchajcie, ja jadę tak jak stoję, tak jak było w tym TikToku jakimś tam głosie, że ja mogę jechać tak jak stoję. Ja dosłownie teraz stoję w klapkach, ale ja bym w nich pojechała, tylko potem bym buty zmieniła. I e, zrobimy, wiecie co zrobimy? Mierzenie nakryć głowy Darlivki. E, nie wiem, kiedy ja zmądrzeję, ale pewnie nigdy. W sensie nie wiem, kiedy ja wyrosnę z takiego, ale ja na razie nie wyobrażam sobie siebie w jakimś... Znaczy ja mam elegancki płaszcz, okej? Ale ja nie wyobrażam sobie siebie, żeby na przykład zimą nie założyć tego. No, no kurczę. No nie. Nie, nie wyobrażam sobie, tylko teraz tak nie wiem, które były kogo. Czy te były moje, czy oliwki? Te były oliwki chyba, bo one są trochę mniejsze. Te z Kuromi. Dodatkowo spod, prosto spod, tylko właśnie, ja mam tutaj taką spinkę. Prosto spod krupówek, moi drodzy. Ten mój misiek, ja go często właśnie w górach mam, zakładam, on jest fajny, cieplutki, tutaj uszy zakrywa, więc y, to jest jak najbardziej dobra opcja. W ogóle mam tutaj szalik z Hello Kitty y, z Temu. Ja tutaj normalnie cała stylizacja, tylko czegoś mi tutaj brakuje, ale nie wiem czego. Z Claire'sa, słuchajcie, mam to, ale tego to ja nigdy nie miałam odwagi założyć. Może kiedyś latem. Może się, słuchajcie, to gdzieś y, y, przyda albo przydarzy. Co my tutaj mamy? O, to jest moja ulubiona, naj, najulubieńsza czapeja po prostu. To często mnie widzicie w niej na jakichś filmikach, jak jest jesień czy coś, więc ja powoli to sobie, ja to wszystko wyjmuję. Nawet rękawiczki, które kocham całym sercem. I tu jest jeszcze jedna Kuromi. Teraz ja wyglądam jak zmokła kura. O, proszę bardzo. Ta jest trochę inna, ale też okej. No i jedyne co, i, i wiem, co, że co muszę zrobić, to na pewno y, musimy pofarbować włosy, bo one już są, zobaczcie jakie. Tu trochę fioletu, tu trochę różu. Od góry to jest w ogóle mój, y, mój kolor już, takie wszystko wypukane, więc na dniach będziemy robić farbowanie, a raczej Dawid, bo Dawid z moim fryzjerem, o. I, I Oliwia to by mnie wolała w takiej wersji, o, w takiej, wiecie, że tu jakiś płaszczyk, elegancja, Francja i tak dalej. No ale ja się nie czuję, no, czasem się czuję, ale czasem się nie czuję, więc o, ja aż mi z wrażenia ta spinka spadła. Zróbmy sobie tutaj mój artystyczny, bobowy nieła. Ej, właśnie, sprawdźmy, jak ja bym wyglądała. <gasps> Matko jedyna, Stasiek! A jakbym ja sobie grzywkę zrobiła? Ej, mi się to podoba. Stasiek, widzisz to?
No.
Mi się to ludzie po... Ej! Co ja mam teraz zrobić? Stasiu! Co ja mam teraz zrobić? Mi się to podoba. Poczekaj, nie.
Odkręć.
Nie, ja nie odkręcę, ja sobie to jeszcze inaczej zrobię. O, tu, poczekajcie. Tylko że ta grzywka teraz wyszła śmiesznie, bo jest jaśniejsza, ale tak na dwie strony. O, poczekajcie, bo ja sobie tu patrzę w podgląd. Ja nie wiem już. Słuchajcie, ja nie wiem. Weźcie, dajcie.
Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Nie wiem, musicie mi pomóc, bo ja, no tak, jak mam zawsze do góry, ale z tą grzywką mi się wydaje, że dużo lepiej, że naprawdę na mega plus ta grzywka by była. Teraz zgłupiałam, na koniec tego vloga zrobiłam sobie zamiast sprzątać, to będę myśleć, czy ja dobrze będę wyglądała w grzywce, czy nie. Tak, brawo dla mnie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro na openingu wielkiego kalendarza z koreańską pielęgnacją, z kosmetykami. A może coś dla Oliwki też się tam znajdzie, może jakaś maseczka albo coś w tym stylu. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będziecie. Zapraszam. No i w sobotę widzimy się również na challenge'u i będzie to dwadzieścia cztery godziny. Dawno bardzo nie było, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. A teraz bardzo dziękuję za oglądanie. Czekam na reakcję na metamorfozę Staśka, na to, że nie mam siły już do Oliwii. Dajcie znać, czy też tak macie i pomóżcie mi, co ja mam zrobić z tą grzywką. Papatki!